May the Force be with us. Your pathetic rebellion ends here.
Cześć, tutaj Davis, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Star Wars Battlefront. Dzisiaj przetestujemy sobie misję dla jednego gracza. I tak, mamy szkolenie, bitwy i przetrwanie. Zaczynamy sobie od szkolenia. No i po kolei kanion żebraka. Nad kanionami na Tatooine dostrzeżono siły Imperium. Dołącz do patrolu X-Wingów i sprawdź te doniesienia. No okej. To jakieś gwiazdki za chyba wykonane rzeczy. No to gra solo, nie? Kanion żebraka Tatooine. Zaraz zobaczymy, o co chodzi w tych misjach dla pojedynczego gracza. <clears throat> Polatamy sobie X-Wingiem. Tylko niech to się załaduje. Najpierw. Dobra, jak się latało? Chyba już wiem. Dobra. Dobra, dobra. Wszystko sobie przypomniałem. Teraz tylko czekać. Czekamy. Gro, czekamy. No nie wiem. Zobaczymy, jak to wygląda w ogóle. Te całe misje, szkolenie. Może będzie nawet ciekawe, nie? O, chyba już jest. Rozpocznij misję. Kanion żebraka.
Recon mission over Sector 10. Nothing to report so far. We'll make a pass through the canyons before heading back.
Dobra, pilotujemy.
Red Group, scanners are picking up unidentified contacts ahead of your position. Proceed with caution. Follow me into the canyon. Reduce speed and stay low to avoid Imperial scans.
Contacts confirmed. We'll move to intercept.
Oho, widzę, że będą przeciwnicy. O, właśnie, i są. Musimy ich namierzyć, nie?
Use your targeting system to lock onto enemies. We're picking up more targets dead ahead. We've got company.
Dobra, jeden leży. Jedziemy dalej. Chodź tu, przyjacielu. Dobra, mamy go. Next. Jest. Wow, wow, wow. Jakiś tu leciał. Okej, leży. Następny. Oj, dobra.
Good shot! Enemy unit down!
Jeszcze jeden. I za nami. A nie, jednak przed nami. Uwaga, uwaga, zaraz go dorwiemy. Jest, siedzi.
Red Leader, we picked up a new group of signals. Enemy fighters coming your way.
No, kolejna fala. Uwaga.
All right, pick up your visual scanning. Good shot!
Tu jeszcze coś leci, nie? O, niepotrzebnie tu wlatywałem. Okej, siądziemy im na plecy.
Target destroyed!
Wow, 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 wow. Się uparł na nas jakiś skubaniec, ale nie damy się tak łatwo, nie? Chodź, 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 koteczku. Dobra.
Imperial down!
Leży.
Whoa!
Ah! Gdzie on jest? Tutaj. Moment, jeszcze chwila, już go namierzamy. Leży. Next. Pięknie. In your face. Nie widzę kolejnych.
Squad leader, more enemy signals incoming.
A, dopiero lecą. Nadlatują. Kurde, coraz więcej ich tutaj się robi. Gdzie on jest? Wow! Rozbił się o nas, dobrze, że nam maszyny nie zniszczył.
Dobra, leży.
Yeah, that got him!
Nice. Następny. Nie uciekniesz nam już. Okej, zwalniamy i... Pięknie.
Enemy down!
Ostatni. Wyrównamy lot. Dobra. <clears throat> Gotowe.
All targets eliminated. We're not picking up any more contacts on our scanners. Well done. Return to base.
Misja wykonana. Prawdopodobnie.
Regroup on my position, pilots. We're heading home.
A jednak. No i fajnie. Udało się. Spoko. Misja udana. <clears throat> Jest jedna gwiazdka, jest druga gwiazdka i... O nie! Nie! Trzecia gwiazdka była do zdobycia, jeśli nie użylibyśmy torped protonowych. No dobra, trudno. Ja się kiedyś tam dobiję tą gwiazdkę, nie? To będzie z powrotem. A teraz kolejna misja, pościg na Endorze. Ścigaj uciekających rebeliantów skuterem. Dobra, siły rebelianckie przemieszczają się do punktu ewakuacyjnego w pobliżu twojego patrolu. Nie pozwól im uciec. Zadanie wykonane. 50 kredytów w nagrodę, 2,5 minuty i pokonaj ich. Pokonaj 5 rebeliantów i dotrzyj do punktu. 5 rebeliantów i dotrzyj do punktu docelowego. Dobra. To lecimy. Pościg na Endorze. Kolejna misja. Zobaczymy, jak to wygląda. Będziemy się ścigać skuterem. No i spoko. Wygląda to nieźle. Takie wprowadzenie do gry, ale bardzo, bardzo przyjemne. No. Coś mapki się długo ładują, nie? No, poczekamy. Nie pali się. O, chyba będzie. Dobra, jest. Pościg na Endorze. Klikamy.
Those speeders ready yet? They are now. Then get out on your patrol. Yes, sir.
Czyli lecimy na patrol. W ten sposób nauczymy się latać skuterem.
To się...
Confirming no activity in the vicinity. Patrol, regroup on my position. We'll move to the next quadrant.
Kurde. Przerąbane było tym latać. Jak na mój skromny gust.
Rebels have overrun our position. They're taking our speeder bikes.
No kurde, zabrali nam ścigacze.
Rebels are escaping. All available units, pursue and engage.
Nie! Nie! Wow, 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 spokój. O. O, coś zdobyliśmy. Wow, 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 wow.
ATSTs are currently deployed in your area. They will engage the rebels on sight.
Au. To bolało. Czy tu jest jakieś... Nie. Tu nie ma namierzania. Jest drzewo! <laughs> Pięknie. <clears throat> Dobra. Okej.
Narrow canyon's up ahead.
To będzie ciekawa misja.
Rebel vehicle blasted.
Dobra, nieźle. Czy jest tu namierzenie? Jednak jest chyba.
Watch out for the rocks.
Fuck. Aj!
Sharp left turn ahead.
Dobra. Fajnie, że mi powiedzieli, ale troszkę za szybko pędzę. Coś mi się tak wydaje,
Another scout patrol is moving to your location to assist.
że powinienem trochę zwolnić. Dobra, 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 jedziemy. Nie! Wydawało mi się, że się zmieszczę, nie? Dobra, mamy jeszcze dwa życia. No, to zaraz będzie po życiach.
Rebels are getting
Au. Ła.
closing on remaining rebels.
Dobra, ostatnie dwa życia.
Don't let those rebels escape.
Jakaś super szybkość jakaś. Niestety. No powiem wam, to latanie tutaj jest masakryczne między tymi drzewami. Uff, udało się.
Rebel speeder bike destroyed. Hard left coming Watch out!
Chwila, moment. Aaaa, <laughs> słabizna. Kurde. To powtórka, nie? Porażka tym razem. Porobiony, porobiony, no totalnie. Nie dałem rady. Przerąbane między tymi drzewami latać. Dobra, gramy. Jeszcze raz, tym razem spróbujemy ich szybciej wykończyć. Okej.
Confirming no activity in the vicinity. Patrol, regroup on my position. We'll move to the next quadrant. Understood.
Dobra, muszę częściej operować gazem.
Rebels have overrun our position. They're taking our speeder bikes. Rebels are escaping. All available units, pursue and engage.
A, to nie był dobry pomysł.
AT-STs are currently deployed in your area. They will engage the rebels on sight.
Dobra.
Rebel bike destroyed.
Dobra, jeszcze jeden.
Narrow canyons up ahead.
No, giń! Ile można ciebie strzelać? Dobra, dobra. Mam to, mam to. Jej, uwaga na drzewa. Skracam jak mogę, nie?
Speeder bike taken out.
Dobra, następny. Uwaga. Fuck. Mam go. Nie, nie mam go jednak. Między, między. Dobra.
Sharp left turn ahead.
Chwila, bo mi się przegrzeje broń i nic z tego nie będzie.
Another scout patrol is moving to your location to assist.
Chodź tu, koteczku.
Rebel vehicle blasted.
Dobra, pięknie. Następny. Wow.
Command to patrol.
Obiłem się.
Reading this, enemy point has been neutralized.
Ej, gdzie we mnie strzelasz? Ło!
Pushing the remaining rebels.
No pięknie.
Roger that.
No i co? Gdyby we mnie nie strzelił, wszystko było dobrze.
Do not let up on those rebels.
Wiem, że uciekają, moment. Bo mi tutaj...
Closing on remaining rebels.
Ło, widzieliście jak między nogami przelecieliśmy fartem?
Left coming up.
Dobra.
Rebel speeder bike destroyed. Watch out for the drop ahead.
Well done, Patrol. We have them now.
Dobra, dobra. Chodźcie tu, chodźcie tu. A już po wszystkim. Chyba, tak? Nie. O kurde. Sporo imperialnych, nie? No dobra, misja udana. Zobaczmy. Będzie 5 gwiazdek. 3 gwiazdki? No nie. 2,5 minuty. Ale jaja, 10 sekund, nie? Przez to, że się rozbiłem pewnie. Fuck. No dobra, spoko. No fajne te misje, powiem wam, całkiem spoko. Całkiem fajowe. To tyle na ten odcinek. Dzięki wielkie, to były misje w Star Wars Battlefront. I widzimy się w kolejnym odcinku w poniedziałek. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć!